Czy znasz sposoby na uwolnienie z siebie złości w sposób bezpieczny i bez krzywdzenia innych, a także siebie? Jeśli nie, to wychodzę dzisiaj do Ciebie z propozycją pięciu takich sposobów. Pierwszym to jest nazwanie tego, co czujesz. Po prostu powiedz na głos albo w myślach, jak uważasz i jak wolisz. Jestem zdenerwowana, zdenerwowany. Jest mi trudno. Wiem, że to minie. I w ten sposób sam akt tego wyrażenia, nazwania tej emocji, tego, co czujesz, uspokaja Twoje ciało. Drugim, właściwie takim najskuteczniejszym sposobem jest uderzanie rękoma lub pięściami w poduszkę. Weź poduszkę i uderzaj nią, w nią mocno, jednocześnie wydychaj powietrze z dźwiękiem, to znaczy, żeby uderzać, wydychać powietrze, tak jakby krzycząc na przykład ach, tak? I rób tak przez trzydzieści sekund do trzech, do minuty, przepraszam. I po tym ćwiczeniu dosłownie złość schodzi z ciała jak powietrze z balona. Zrób tak, poćwicz sobie i przekonaj się, że to naprawdę działa. Trzecim sposobem jest zimna woda na twarz lub dłonie. Ten gest to taki reset dla układu nerwowego. Obniża napięcie i wyłącza impuls złości. Takie ćwiczenie mogliśmy zaobserwować gdzieś tam w filmach, tak? Gdzie zdenerwowany aktor po jakiejś trudnej dla niego rozmowie wychodzi do łazienki, opłukuje twarz zimną wodą, oddycha sobie powoli, tak? I, i potem taki spokojniejszy wychodzi. Czwartym sposobem jest wyrzucenie złości i tych emocji złości na kartkę. Weź kartkę i napisz wszystko to, co cię irytuje. Bez cenzury. Możesz nawet używać brzydkich słów. Następnie wyrzuć tą kartkę, podrzyj albo spal. I to taki symboliczny sposób puszczenia tej emocji. I najlepiej to działa, kiedy właśnie w głowie masz taki natłok myśli. Spróbuj. I ostatnim sposobem jest to, że kiedy złość dopadnie cię w pracy albo w domu na dziecko lub partnera, zatrzymaj się po prostu na te trzy sekundy. Weź powolny wdech, otwórz sobie dłoń.